Witam wszystkich na nowym filmiku. Dzisiaj przygotowałem 20 groszy z 1978 roku. Monetę bitą w alupolonie na krążku o średnicy 20 mm, masie 1 grama. Rewers. Na tej stronie monety widzimy dwudziestkę, poniżej napis groszy, liście laurowe przepasane wstążką. Druga strona monetki. Orzełek perelowski. Pod łapą znak Mennicy w Warszawie, Polska Rzeczpospolita Ludowa. 1978 rok. Moneta dosyć popularna, co za tym idzie, wybita w dużym nakładzie. 50 730 000 sztuk. Cena w stanie menniczym do kupienia za 2 zł i 50 groszy. Na dzisiaj to tyle. Do usłyszenia, hej.